Celem akcji jest m.in. budowanie empatii, otwartości i gotowości, by zauważyć drugiego człowieka. Chodzi również o zrozumienie zdrowotnej mocy miodu i produktów pszczelich.
Zaprosiliśmy do współpracy Stowarzyszenie Pszczelarzy Zagłębia Miedziowego Rudna, ponadto Fundację LUK, firmę T-Club, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Lubinie, Przedszkole Miejskie nr 1 i pomaga nam w tym wszystkim jeszcze RCZ w Lubinie. Chodzi o to, aby połączyć pozytywne energie w robieniu czegoś dobrego, ale sam projekt ma charakter zarówno edukacyjny, jak i ekologiczny, prozdrowotny i prospołeczny. Będą warsztaty zdobienia pierników, będą warsztaty prowadzone przez pszczelarzy w szkole i w przedszkolu, a wszystko zakończy się dopiero w styczniu wspólnym pięknym eventem, kiedy będziemy mogli się napić herbatki z miodem, poczęstować nią pacjentów, wolontariuszy i spotkać się już podsumowując całą akcję.
Palium odebrało już pierwsze efekty projektu, pachnące pierniki upieczone przez dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Lubinie. Słodkości trafią teraz do wszystkich osób biorących udział w projekcie Miodowa Moc Dobra. Jako pierwsi otrzymają je pacjenci Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego w Lubinie i miejscowego hospicjum.
Wyznaczone zostały osoby. Nie może to być bardzo ogólna akcja, bardzo szeroka, dlatego że ona jest podporządkowana potrzebom hospicjum i zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego. Wiadomo, że nie możemy tam wprowadzać tłumów, tylko takimi małymi ekipami wchodzą wolontariusze ze szkoły, z przedszkola czy nasi partnerzy w projekcie.
Cała akcja potrwa do stycznia 2026 roku.